Proszę, tak znienacka obudzenie. Marek, dzień dobry Państwu. Przyglądam się temu warszawskiemu rondu i zastanawiam się, dokąd wy, kochani, o 5:55 w niedzielę jedziecie? Pewnie w ważnych sprawach. Dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie w niedzielny poranek. Trudno w to uwierzyć, ale to jest ostatni dzień ostatniego weekendu 2013 roku. Trochę się ciekawych rzeczy w tych 363 mijających dniach pewnie wydarzyło. Mamy na to świadków. Wpadną do nas dziś przed 11 i opowiedzą, co warto wybrać z tego zestawu bardzo ciekawych wydarzeń. Ale po kolei. 29 grudnia, 363 dzień roku. Dziś niedziela, do końca zostały nam 2 dni. Dziś z kwiatami koniecznie do Dawida, Dominika, Marcina, Tomasza i Wiktora. Słońce wstanie o 7:45, zajdzie o 15:30. 7 godzin i 45 minut tego dnia przed nami. Ciągle krótko, prawda? Już Państwo zauważyli na wystawienniczych szybach 75% obniżki? Widać, widać, ale nie dajcie się nabrać. Te rachunki finalnie mogą wyglądać trochę inaczej. Nasz reporter Waldek Stankiewicz na mieście, jeszcze nie, ale będzie i opowie Państwu, jak się nie dać nabrać na te niespodziewane obniżki, jak się nie dać wciągnąć w wir wyprzedaży, które czasami są kompletnie fikcyjne. Więc będzie marketingowo na dzień dobry, ale także bardzo, bardzo poważnie. Są ludzie ulepieni z dobrej gliny, a są tacy ulepieni z błota. Ciężko pobity czteroletni chłopiec z Bytomia trafił do szpitala, o jego rodzicach tak mówimy. Policjanci zatrzymali matkę dziecka, jej partnera oraz jego matkę, czyli babcię dzieciaka. Chłopiec doznał licznych obrażeń, walczy o życie. Będziemy Państwa informować, jaki jest stan chłopca. O 7:20 rozpoczniemy przegląd najważniejszych wydarzeń mijającego roku, według nas. Dyrektor Wiesław Łodzikowski, dyrektor ośrodka TVP Technologie, będzie naszym gościem. Opowiemy o wydarzeniu, które na tę listę pewnie może się wpisać całkiem spokojnie. 2013 rok to jest <clears throat> definitywny koniec telewizji analogowej w Polsce. 23 lipca 2013 roku to się wydarzyło. Wyłączony został analogowy sygnał telewizyjny. No i to niewątpliwie był historyczny moment. Całkowite wyłączenie sygnału telewizji analogowej oznacza, że programy telewizyjne emitowane drogą naziemną będzie można odbierać wyłącznie w sposób cyfrowy. W miejsce dotychczasowych kilku ogólnodostępnych programów telewizji analogowej widzowie uzyskają dostęp do 22 programów nadawanych z 3 multiplexów cyfrowych. Już uzyskali, jak rozumiemy. Jak to działa? Zapytamy dyrektora. Może Państwo zechcą się podzielić z nami także swoją refleksją.
Ile to było radości. Sylwia Jaśkowiec zajęła w Oberhofie trzecie miejsce w biegu na 3 km techniką dowolną, inaugurującym Tour de Ski. Polka po raz pierwszy w karierze stanęła na podium Pucharu Świata. Zwyciężyła Norweżka Marit Bjørgen. Nic dziwnego, nie miała z kim się bić. Najlepsza polska biegaczka Justyna Kowalczyk w sobotę rano, wiedzą Państwo, podjęła decyzję o wycofaniu się z zawodów, bo jak mówi i ona, i jej trener, coś niespecjalnie z uczciwością organizatorom tych zawodów poszło. 7:45, Sebastian Parfinowicz, Telewizja Polska Sport będzie naszym gościem. Pewnie wrócimy także do tego tematu. Rafał Kot, były fizjoterapeuta polskiej reprezentacji w skokach. 6 polskich skoczków awansowało do głównego konkursu skoków w Oberstdorfie. Tak się zaczyna turniej czterech skoczni. Nasi pełni nadziei, my zresztą też, są tacy, którzy naszym najlepiej nie wróżą. <clears throat> Sven Hannawald, niegdyś wielki rywal naszego znakomitego Adama Małysza, mówi, że nasi nie mają co marzyć o tym, żeby powalczyć o wysokie lokaty w turnieju czterech skoczni, bo nie wytrzymają fizycznie. Zobaczymy, Sven. Zobaczymy. 8:15, Łukasz Mężyk, 300polityka.pl. Także wydarzenia 2013 roku. Trochę tamtego się nazbierało. Techniczny premier, rekonstrukcja rządu, <clears throat> ale pewnie także inne, bo o 9:15 do swojego wyboru przymierzy się nasza redakcyjna koleżanka Milena Drzewiecka. W jej mniemaniu także wydarzenia roku 2013, więc pewnie też będzie polityka, przetasowania w Platformie, a tamtego na bogato odszedł Jarosław Gowin, upadł chyba definitywnie Grzegorz Schetyna, w każdym razie jako silny człowiek Platformy. No i inne wzloty i upadki na polskiej scenie politycznej będziemy wtedy analizowali. Co mamy dla Państwa jeszcze? No, lista nazwisk, które się wpisały w bardzo ważne wydarzenia 2013 roku w polskiej polityce jest naprawdę bardzo, bardzo bogata. 8:45, jeszcze jeden świadek roku 2013, Adrian Furgalski, Zespołu Doradców Gospodarczych TOR. Jego zdaniem wydarzenia 2013 roku pewnie wypadek pociągu w Hiszpanii. W wypadku zginęło wtedy 79 osób. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, bo to było chyba wczesne albo późne lato. Najgorsza katastrofa kolejowa w Hiszpanii od 40 lat. Około 170 osób zostało wtedy rannych. Do katastrofy w Hiszpanii doszło pod koniec lipca. Pociąg ekspresowy wykoleił się na ostrym łuku tuż przed miastem Santiago de Compostela. Przypomnijmy także, jak myśmy wtedy pracowali. Wracamy jeszcze raz do tego wydarzenia, które buduje w nas ogromny optymizm, nawet przy założeniu, że nasza pani Justyna Kowalczyk na tych wąskich nartach w Tour de Ski nie pobiegnie. Mają kto zastąpić. Agnieszka Górniakowska kolorów o poranku dostarcza. Dzień dobry, Agnieszko.
Dzień dobry, witam i bardzo się cieszę z powodu sukcesu pani Sylwii. Cudownie, wspaniale.
Musimy sobie to nazwisko, imię zapamiętać. Sylwia Jaśkowiec.
Jaśkowiec.
Poczekamy na kolejne biegi, poczekamy na jej plastron, może żółty, bo może się niewiele urwać od liderki i być może Norweżkom tak łatwo nie pójdzie pod nieobecność Królowej Śniegu. Serwis?
Tak jest, zapraszam.
Zapraszamy.
No i na szczęście możemy zacząć od dobrych informacji, bo noc na Podhalu minęła spokojnie. Wiatr osłabł. Wciąż trwa liczenie strat wyrządzonych przez żywioł w poprzednich dniach. Najbardziej poszkodowany rejon po przejściu halnego, powiat tatrzański, wczoraj odwiedził premier. Donald Tusk zapowiedział, że będą wypłacane zasiłki, te od 6 tysięcy złotych mają być wypłacane jeszcze przed końcem roku.
My byśmy też bardzo chcieli, żeby pani Justyna powiedziała, mam w nosie wasze machlojki i tak pojadę i tak pokażę, jak to się robi, ale nie na wszystko możemy się godzić, pani Justyno. Kciuki trzymamy za olimpiadę w takim razie. Tam im pokażemy, gdzie raki zimują. A nasi rycerze skrzydlaci pokażą dziś, jak się walczy o 4 szczyty. Cześć, Ziemek.
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry, co słychać? W Zakopanem i nie tylko.
Wieje, ale już nie tak,
Dobrze?
Ale już nie tak mocno, no właśnie.
no nie tak mocno już, nie tak mocno.
Pierwiosnka <clears throat> końcem grudnia widział? Proszę bardzo, pokażcie Ziemkowi, bo Ziemek jeszcze nie widział.
Nie, ja...
Tak wygląda pierwiosnek końcem grudnia.
Pierwiosnka?
Pan Andrzej go nam zasłał. <laughs> Zasłał nam pan Andrzej to zdjęcie w Wigilię dokładnie.
Panie Andrzeju.
Od tego czasu się chyba w pogodzie trochę pozmieniało.
Proszę bardzo.
Jak patrzyłem i słuchałem, bo byłem bardzo blisko właściwie na miejscu, jak wiatr wysysa śnieg z gór, no to myślę sobie, że do wiosny już blisko i może krokusy pojawią się szybciej niż śnieg.
Nie ma śniegu. Nie. Ja się boję jednej rzeczy, że znowu zima zaskoczy drogowców. Jednak.
Ja bym strasznie chciał, szczerze powiedziawszy.
Żeby zaskoczyła?
No niech zaskoczy, ale niech będzie.
Ach, rozumiem.
Ale to może niech zaskoczy teraz, w styczniu, w lutym, a nie w kwietniu na Wielkanoc, prawda?
Myślę, że będzie. Myślę, tak, ja myślę, że w styczniu. Ja myślę, że w styczniu. Ja czuję. Czuję drugą połowę stycznia.
Ty nie mów, co ty czujesz, ty powiedz, co
Czujesz to w
Naprawdę.
ty wiesz.
kościach.
Wiem tyle, że zimy nie ma, nie będzie na razie, nie słychać o niej. Bardzo ciepło nadal, 10 stopni na południu, 9 na południowym wschodzie.
Ale to jest taka perspektywa opisana na ile dni?
Perspektywa, dobra prognoza pogody według naszych synoptyków to jest maksymalnie na 3-4 dni.
I tu jesteśmy pewni.
I koniec. I tu jesteśmy pewni.
Powyżej dychy i tak będzie w ciągu dnia.
Tak. W okolicach 10 na południu, 8, 9, tak, u nas, czyli na Mazowszu 5, 4, północ.
Sylwester, Nowy Rok też bardzo ciepły.
Ciepły na razie, no nie ma zmian. Nie ma zmian.
A słońce?
Będzie na południu, bo na południu mamy wyże, czyli zafundują nam troszeczkę słońca, głównie w regionach południowych, północ to niże, z frontami i trochę deszczu, tak właśnie dzisiaj będzie. Troszeczkę deszczu, trochę przejaśnień, mieszana pogoda, ale ciepło.
Proszę Państwa, pan Andrzej był pierwszy z pierwiostkiem z końcem grudnia. Może u Państwa już wiosna, zimy już nie szukamy. Jak się pojawi jej perspektywa, to może się tym zajmiemy, ale na razie poszukujemy wiosny. Może Państwo w swoim ogrodzie już coś takiego zauważyli. Twoje info do Państwa dyspozycji, kto z nami niech da znać, a Ziemek za chwilę opowie o prognozie pogody z detalami.
Zapraszamy. Zapraszamy. Faktycznie? Pierwiosnek? Faktycznie. Coś niebywałego.
Z Mikołajem.
17 po szóstej boi się Ziemek Pędziwiatr, że drogowców zima zaskoczy, nie zaskoczy. Dyrekcja Generalna Dróg Krajowych i Autostrad informuje, że drogi krajowe są przejezdne. Na sieci dróg pracują 23 pojazdy do zimowego utrzymania. Jest ich mało, ale są czujne. Jak się pojawi śnieg, to rozjuszone piaskarki się rzucą na te zaspy i w trymiga się z nimi rozprawią. Gdyby Agnieszka miała przybić taki stempelek na roku 2013, dobry czy zły, to jaki by był?
Ciekawy.
Ciekawy. I to jest dobra odpowiedź, bo tak jest w istocie. Nie da się jednoznacznie odpowiedzieć, ale jedno jest pewne. Był to <clears throat> rok, który na pewno nie był nudny. Telewizja Polska ogłasza plebiscyt na najważniejsze wydarzenie ostatnich 12 miesięcy. Ba, TVP Info ogłasza taki plebiscyt. Głosować można na stronie tvp.info. Wyniki plebiscytu ogłosimy na naszej antenie 31 grudnia. Tuż, tuż. Zechcą Państwo się z nami zabawić i zagłosować. To są kandydatury tych wydarzeń, które zasługują naszym zdaniem na miano tych, które powinny się znaleźć na liście najważniejszych w mijającym 2013 roku. Dajesz się nabierać na wyprzedaże poświąteczne?
Strasznie tego nie lubię. Nie lubię tych tłumów, które pędzą i chwytają w mig, co się da tak naprawdę.
Ale my tak mamy rzeczywiście, że jak się pojawia obniżka, to my się hurtem rzucamy do sklepów i wyrywamy sobie towary?
Nie tak jak w Anglii, w Stanach Zjednoczonych czy w Australii, gdzie można zostać stratowanym jeszcze przed wejściem do sklepu, ale tłoczno jest. Rzeczywiście tłoczno jest, zwłaszcza że no wiesz, nowy rok się zbliża, Sylwester, trzeba kupić buty, torebkę, sukienkę. Preteksty są.
Najlepsze w takich rozgrywkach są kobiety oczywiście, ale myśmy na miasto wypuścili Walka Stankiewicza. Jakoś sobie musiał poradzić. I poradził. Kobiety lubią wyprzedaże? To facet na facecie to.
No właśnie, ale trzeba uważać. Czasami cena jest zawyżona, jedna metka wyższa, druga niższa. Wydaje nam się, że kupujemy 30% taniej, kupujemy zdecydowanie mniej, z mniejszą ofertą niż wskazywałyby na to te metki, także ostrożnie.
Też mam czasem wrażenie, że coś kosztuje dokładnie tyle, ile kosztuje po obniżce, bo tyle powinno kosztować. To są wyprzedaże? To są wyprzedaże. Wiadomy konsument na wyspach.
Marek, łap sukienkę, a niepotrzebna ci nie szkodzi, taniej, bierz.
Ludzie kochani, co ten kapitalizm z wami robi? Mamy do Państwa jeszcze ten apel, o którym już dziś mówiliśmy. Jeśli wiosna u Was, to dajcie znać, jak ona wygląda. Pan Andrzej już nam pokazał, jak wygląda pierwiosnek z końcem grudnia. Ponoć jest tego więcej. Ponoć zakwitło to i tam, tu i tam, więc czekamy na Państwa sygnał i znak. A teraz już serwis. No dobrze to nie wygląda, szczerze powiedziawszy, takie gondole, które powinny wozić narciarzy, a wożą powietrze.
No właśnie, rowerkiem takim, a podobno są też takie opony zimowe na rower, można zmienić, może rzeczywiście zamiast nart.
Niedobrze też wyglądają te puste ulice miast, które powinny się roić od turystów.
My Państwa cały czas namawiamy do tego, abyście nas wsparli wiosennym wizerunkiem końca grudnia. Trochę tego już jest i tak nam się wydaje, że gdyby się teraz okazało, że zima jednak przychodzi, to czulibyśmy, że w tym jest trochę czegoś niesprawiedliwego. Ale może jeszcze przyjdzie, nawet na pewno jeszcze przyjdzie. Proszę bardzo, hiacynty. Są i takie miejsca w Polsce, gdzie o tej porze roku można je zobaczyć. Bardzo dziękujemy naszym telewizjom za to, że zechcieli się pofatygować do ogrodu, do swojego, pod koniec grudnia, zrobić pstrygi, wysłać. Tak to właśnie wygląda. Ale coś się obawiam, że możemy być spokojni. Przyjdzie taka chwila, kiedy jeszcze sypnie, kiedy jeszcze będzie biało. Wiesław Łodzikowski, dyrektor ośrodka TVP Technologie, będzie naszym gościem, bośmy nawet nie zauważyli, jak od dobrego pół roku żyjemy już w całkowicie cyfrowej, telewizyjnej rzeczywistości. No duże dziewczyny, ale ładne.
Albo panowie.
A konkurs piękności to panie chyba, nie?
No, chyba różnie. Misterów też się wybiera.
Aha, no dobra, już nie krzyczcie na mnie. Gender to gender. A propos, będziemy się łączyli z Pawłem Szotem, który wsłuchuje się w echa pewnego listu wystosowanego przez episkopat Polski do polskich księży. Mieli ten list odczytywać w parafiach. Nie było takiego obowiązku, było za to takie zalecenie. Paweł Szot pod jedną z parafii już za chwilę. I tyle właściwie teraz. Maciek Wąsowicz Państwa zapraszam na Woronicza 17, na Wroniczej 17 nawet, jak mój nieoceniony kolega mówił. Tam się z kilkoma politykami umówił, no to będzie bal. Państwu polecam program, Maćkowi wytrwałości życzymy.
I dziękujemy.
Agnieszka Górniakowska.
Marek Czyż, dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia.